Witam Was bardzo serdecznie, Przemysław Schenk, Sport na Antenie. Dzisiaj moim gościem jest jedna z najlepszych młociarek w Polsce, Malwina Kopron. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam, witam wszystkich.
Tak, porozmawiamy trochę o Twoich ostatnich, moim zdaniem bardzo udanych startach. Tydzień temu zwyciężyłaś w Poznaniu i Twój z zwycięskim rzutem 72,48 metra. Jak wrażenia po tamtych zawodach?
Tak, w Poznaniu był naprawdę udany start, fajne zawody, fajnie w ogóle zorganizowany. Startowaliśmy w parach, ja startowałam z Pawłem Fajdkiem, więc i wygrałam indywidualnie, i wygraliśmy drużynowo. Ja bardzo dobrze wspominam ogólnie Poznań, mieszkałam tam 4 lata, także zawody naprawdę udane na wysokim poziomie organizacyjnym. Fajne gwiazdy były, polskie gwiazdy, było dużo kibiców, także bardzo się cieszę, bo atmosfera również dopisywała. 6 zaliczonych rzutów, 6 rzutów ponad 70 metrów, najdalszy 72,48 i z tego startu naprawdę jestem zadowolona, ponieważ treningi nie wyglądały za dobrze. Wyglądały tak naprawdę tak, że w pewnym momencie już zostawiłam młot i machnęłam ręką, mówiąc, a będzie co będzie, przecież umiesz rzucać, nie zapomnisz, jak się rzuca młotem. Także z takim nastawieniem pojechałam do Poznania i bardzo się cieszę, bo dobrze wspominam ten start.
Czyli można powiedzieć, że nie jesteś takim typowym mistrzem treningu, że na treningach wszystko super wychodzi, ale coś zawodzi na zawodach. U Ciebie jest chyba wręcz odwrotnie. I
No.
patrząc na Twoje wyniki tegoroczne, czy to był Twój najlepszy start w tym sezonie? Też trzeba zaznaczyć dziwny.
To jest tak, że ja lubię ogólnie dobrze rzucać. Ja jestem bardzo zadowolona, jak i na treningach rzucam dobrze, zwłaszcza technicznie, i na zawodach, i po prostu gdzie mogę wykazać się i pokazać tak naprawdę, że jestem wartościowym zawodnikiem. Nieraz, ale zdarza się tak, że są takie treningi, gdzie po prostu nic nie idzie. No i to jest normalne, taki jest sport i trzeba się po prostu z tym pogodzić. Ja w tym roku nauczyłam się takiej cierpliwości, spokoju, więc no nieważne, co będzie na treningu, ważne, żeby skupić się na zawodach i tam pokazać, że nawet w tych najcięższych chwilach, gdzie nic nie idzie, no jestem w stanie się zmobilizować do dalekiego rzucania. A jeżeli chodzi o ten dziwny sezon, <laughs> no sezon jest naprawdę dziwny i każdy zawodnik, myślę, to powie, że no było bardzo ciężko, zwłaszcza przez ten lockdown, gdzie nie można było nigdzie trenować, gdzie była prawie miesięczna przerwa, gdzie no, zawodnicy nie mieli dostępu do niczego.
Tak jak biegacze jeszcze mogli sobie pójść pobiegać do lasu, my jako miotacze mieliśmy bardzo ograniczone możliwości. Jedni sobie poradzili z tym lepiej, drudzy gorzej. Jednak uważam, że te kilka startów, które miałam, no bo też nie ukrywajmy, tych startów nie było za dużo, więc uważam, że te starty były naprawdę w miarę udane. Jak na to, że no były takie problemy, ja jeszcze miałam problemy zdrowotne. Wynik 74 metry jest naprawdę zadowalający i mam nadzieję, że w przyszłym roku dołożę kilka metrów.
Właśnie nie kryłaś rozczarowania po Mistrzostwach Polski we Włocławku, gdzie zajęłaś drugie miejsce, ustępując Katarzynie Furmanek.
Tak.
Wracasz jeszcze pamięcią do tamtych zawodów?
Tak, myślę, że wracam, a nawet jak nie chcę, to wracać będę, bo dużo osób mnie o to pyta. Kaśka miała naprawdę udany sezon, 73 metry, no naprawdę, naprawdę bardzo fajny sezon. No mi niestety na Mistrzostwach Polski we Włocławku po prostu nie poszło, zaliczyłam najgorszy start w roku, no ale może tak musiało być, może tak po prostu musiało być, musiałam dostać jakiegoś kopa, żeby nie wiem, żeby motywować i mobilizować się bardziej na tych startach. No co prawda odegrałam się na dwóch następnych, jednak no, medal mistrzyni Polski, złoto należy do Kasi, więc no duże brawa dla niej, duże brawa dla niej, ale no myślę, że to nie były aż tak poważne zawody jak Mistrzostwa Świata czy Igrzyska Olimpijskie, żeby ubolewać nad tym miesiącami, że coś nie poszło. No ja się szybko w miarę pozbierałam, bo zaraz były następne starty, więc no jest po prostu przykro. Było przykro, że jednak ten słaby start wypadł akurat w dniu Mistrzostw Polski.
Czy właśnie po tym starcie, co mówiłaś, że nie kryłaś smutku, rozczarowania, były takie myśli, żeby tak jak na treningu rzucić młotem, ale już nie pojechać na zawody, czy to było inaczej u ciebie?
Nie, u mnie to myślę, że kwestia charakteru. Ja chcę startować, ja chcę się pokazywać z jak najlepszej strony. No wiadomo, był jakiś taki mały dołek emocjonalny po tych Mistrzostwach Polski, jednak no mam wspaniałych ludzi wokół siebie, którzy zawsze na dobre i na złe są ze mną. Także miałam z kim się pocieszać, szybko przeszło i od razu skupiłam się na następnym, na kolejnym starcie.
Właśnie wspominałaś o lockdownie. Trzeba zaznaczyć, że w ostatnich miesiącach ty przeszłaś przemianę, ponieważ straciłaś 12 kilogramów. O tym było głośno, bo jak przygotowywałem się do wywiadu, to tam parę tekstów natrafiłem z tą informacją. Jak to zmieniło twoje rzuty? Czy czujesz się teraz po tej przemianie lepiej i co się zmieniło?
No zmieniło się to, że może najpierw powiem, jak to w ogóle się zaczęło, jak do tego doszło. Poprawiłam swoje badania krwi, skupiłam się na diecie, odeszło mi dużo nerwów w tym roku i myślę, że to w pewnym momencie waga zaczęła spadać i zatrzymało się na wadze na 71 kilogramach. No i tak <laughs> trzymam tą wagę cały czas. Jest troszeczkę ciężko, ponieważ młot bardzo mocno ciągnie, a wiadomo, że im masa jest mniejsza, no tym ciężej go utrzymać, więc ja w tym sezonie zaliczałam naprawdę fajne rzuty, które nie były do końca wykończone, ponieważ młot tak mnie mocno ciągnął, że nie byłam w stanie nad nim panować, a leciały ponad 72 metry, więc potencjał jest duży. No wiadomo, utrata wagi wiąże się, nie wiem, może z utratą siły, troszeczkę tej siły mi spadło. No masa mniejsza, no to tak jak już wspomniałam, w kole jest trochę ciężej. Szybkość jest, cały czas jest przyspieszenie, także myślę, że przez zimę będę tylko pracować nad tym, żeby przybrać masy mięśniowej. Tutaj warto zaznaczyć, że masy mięśniowej, a nie po prostu nabić się kilogramami, bo to tak naprawdę nic nie pomoże.
Czyli teraz chciałabyś utrzymać taką wagę koło tej 70, tylko po prostu teraz nabić się bardziej mięśniami, z tego co rozumiem, tak?
Tak, to jest też tak, że jestem bardzo mocno nabita, bardzo mocno wycięta, więc po prostu chciałabym, żeby tych mięśni było jeszcze troszeczkę więcej. Chciałabym zbliżyć się w przyszłym roku do wagi 70, myślę, nie wiem, 76 kilogramów i na igrzyskach tyle właśnie ważyć.
Tak. Oprócz właśnie tej przemiany na początku lockdownu jeszcze doszła nas informacja o przeniesieniu Igrzysk Olimpijskich na przyszły rok. Jak zareagowałaś wtedy na tą informację i czy to ci właśnie pomogło, że masz więcej czasu na przygotowania, czy właśnie byłaś wtedy w takim sztosie treningowym i po prostu teraz będzie trzeba od nowa budować formę?
Tak.
Bo rozmawiałem z kilkoma zawodnikami, którzy się też przygotowują do igrzysk i tam nastroje były bardzo mieszane.
No zacznijmy od tego, że na początku to był jak strzał w kolano. Odwołanie Igrzysk Olimpijskich, tego naszego priorytetu. Ja na początku roku sobie powiedziałam, że idę ten rok na maksa, że albo się rozwalę, albo będę rzucała daleko. I naprawdę dawałam siebie wszystko, dawałam wszystko po prostu, co mogłam na treningach, trenowałam na 110%, więc odwołane igrzyska, no tak jak już wspomniałam, były strzały w kolano, no i były decyzją, znaczy było to decyzją ciężką, myślę, że, ale no i w obecnej sytuacji konieczną. A miesiąc po odwołaniu Igrzysk Olimpijskich odwołali nam Mistrzostwa Europy, więc to był strzał w drugie kolano i wiem po sobie i po znajomych, że z motywacją wtedy było bardzo ciężko, no więc Ja myślę, staram się szukać pozytywów w całej tej sytuacji i myślę tak, że po prostu mam jeden rok więcej na przygotowanie się do tych igrzysk i mam nadzieję, że wykorzystam to na 110%.
Tak, trzeba zaznaczyć, że to jeszcze nie jest koniec twojego sezonu startowego. Gdzie jeszcze wystartujesz w tym sezonie i jakie są twoje dalsze plany startowe?
Tak, sezon tak naprawdę zbliża się już ku końcowi. Ja mam przed sobą dwa starty. Tak naprawdę w niedzielę wystartuję sobie czysto treningowo u mnie w Puławach. Jako że rzutnia i tak będzie przyblokowana, bo jest organizowany meeting i zdecydowałam się, że co będzie, to będzie, ja sobie wystartuję. Jestem co prawda troszeczkę przeziębiona, ale wykorzystam tą szansę, bo zostały mi ostatnie 2 tygodnie sezonu, więc chciałabym jeszcze jakiś fajny wynik dorzucić. Jednak kończę sezon 26 września na drużynowych Mistrzostwach Polski w Lublinie, także my jako AZS UMCS będziemy walczyć o zdobycie pierwszego miejsca. No i to będzie mój ostatni start tego sezonu. No niestety startów nie było za dużo, sezon był krótki, intensywny. No mam nadzieję, że przyszły będzie jeszcze lepszy.
Miejmy nadzieję, że przyszły sezon będzie jeszcze lepszy i zwieńczeniem tego sezonu będzie twój triumf na Igrzyskach Olimpijskich, bo trzeba zaznaczyć, że mamy w twojej dyscyplinie bardzo duże sukcesy, więc bardzo na ciebie liczymy oraz liczymy na rozmowy po twoim triumfie wówczas. Życzymy ci też dużo zdrowia oraz dalszego takiego zapału do treningów oraz do zawodów. Więc to by było na tyle. Gościliśmy dzisiaj Malwinę Kopron. Rozmawiał z nią Przemysław Schenk. Zapraszamy na naszego Facebooka Sport na Antenie, na nasz kanał na YouTubie oraz zapraszamy też do lajkowania profilu Malwiny na Facebooku. Możecie śledzić jej poczynania. Bardzo ciekawy profil, dużo informacji można się z niego dowiedzieć. Więc Malwina, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że w równie radosnych nastrojach będziemy rozmawiać ze sobą po Igrzyskach Olimpijskich.
Dziękuję bardzo. Dobra.
Dziękuję, dziękuję.